Ilu mieszkańców według Rosjan powinna mieć Polska? Techpedia. Tylko sprawdzone informacje.
3, 2, 1.
Według memoriału wieloletniego komisarza ludowego spraw zagranicznych Związku Radzieckiego Maksima Litwinowa Polska nie powinna mieć więcej niż 23 miliony mieszkańców. Między innymi dlatego Rosjanie nawoływali do wywołania Powstania Warszawskiego i zakazali alianckiej pomocy dla walczących. A jeszcze wcześniej rozpoczęli ludobójstwo na terenach wschodnich, tzw. Operacja Polska NKWD 1937-38. Holokaust Polaków był kontynuowany potem wraz z Niemcami w latach 1939-41. Smutnym finałem tej polityki była zbrodnia katyńska. Zbrodnie rosyjskie dokonywane w latach 1944-56 prowadzone były już przy udziale mniejszości narodowych, głównie Żydów i współpracujących z nimi Polaków. Po 1944 roku w Polsce istniało 50 obozów śmierci. W sumie w więzieniach po wojnie komuniści zamordowali ponad 50 tysięcy Polaków. Ostatni żołnierz wyklęty, Józef Franczak, zginął w obławie UB 21 października 1969 roku. Natomiast za ostatniego żołnierza wyklętego w Europie Środkowej uważa się Estończyka Augusta Sabbe, który zginął w obławie w 1978 roku. Więcej dowiecie się z książki Geopolityka Polska w grze mocarstw autorstwa Ireneusza Piotrkowicza.